No, witam wszystkich serdecznie w niedzielę świąteczną. Taki tutaj filmik postanowiłem dzisiaj przy niedzieli nakręcić. Już po śniadaniu, po kawce. No, jak widzicie, obsada się zwiększyła. Mamy parę sztuk. Dowiozłem, mają już gdzieś tydzień, są tutaj w zbiorniku. No więc co dokupiłem? Dokupiłem do tych dwóch dużych, prawdopodobnie samców Rio Orinoko, jeszcze trzy sztuki i dwa takie małe, jak widzicie tam, te mniejsze to są Rio Nanaje. No są już tydzień w zbiorniku, od ponad tydzień, od zeszłej soboty. Także wszystko na razie w porządku, nic się tu nie dzieje ciekawego, jedzą i to tak dość intensywnie. Jeszcze przed chwilą dostały ochotkę wodzienia, z rana troszkę suchego. Także na ochotkę, na wodzień i tam solowca to się rzucają no bardzo szybko. Wiadomo, bardzo im podchodzi takie mięsne jedzenie. No i jak widać, takie między nimi troszkę przepychanki są. Oczywiście co, co dalej? No dalej tu troszkę stosuję tego karbonu, tak no nie dziennie, na te glony, żeby tu po prostu za bardzo się nie rozpanoszyły. E, tutaj te rośliny w rogu no będę musiał chyba przyciąć, bo już dochodzą do połowy zbiornika. Taka bomba tak tam w rogu tak samo. Ale fajnie, bo się przynajmniej na końcówkach rozrasta na boki, także będzie dużo sadzonek. No i co tu jeszcze? No tutaj jak widzicie efekt karbo, karbo na, na ten glon popalił tą żabienicę. Pożółkła tak te boki liści, ale ja tam na razie nic z tym nie robię, zostawię to tak jak jest. Nie będę tutaj już nic obcinał. No i jak widzicie, cała siódemka ma się na razie dobrze, wszystko w porządku. Myślę, że nic im tu nie grozi, jakieś choróbsko, które wyeliminowało te altumy. No tak, jeszcze nadmienię, że prawdopodobnie te skalary to mi powiedziano, że to jest skalar dziki z odłowu. Czy to jest do końca prawda? No tego raczej się chyba nie dowiemy. Wiecie, ja je zakupiłem w sklepie Płaszczka w Gliwicach.
No i właściciel sklepu twierdzi, że dzikie. No ja niestety nie mogę tam, znaczy nie mogę, no. Nie będę się go pytał o jakieś certyfikaty, o jakieś papiery i tak dalej, i tak dalej. No bo wiecie, jak to jest, no właściciel może w każdej chwili wam powiedzieć takiego sklepu: nie chce pan, nie, nie, nie musi pan kupić, żaden pana nie zmusza, tak? No i na tym się kończy rozmowa i także, także nie będziemy wnikać dokładnie, czy to jest ryba dzika, czy to jest jakaś F jeden z hodowli. Grunt, że w miarę fajna. Oczywiście te os-, ostatnie osobniki, które przywiozłem, no mają tu i trochę tak te płetwy i końcówki płetw poszczępione. E, nie wiem, czy to jest efektem po prostu transportu tych ryb, czy w dużym zbiorniku było ich tam bardzo dużo, także też może to jest efektem, czy jakiś brak witamin. No różnie tutaj może z tym być, ale ja myślę, że tutaj przy dobrym jedzeniu, jak będą szybko rosły, tak myślę, że te płetwy im tam fajnie się, e, pozarastają i, i, i będą za jakieś parę miesięcy, myślę, że fajnie wyglądały, tak jak dwa te duże, e, osobniki, które mają ładne, czyściutkie płetwy, końcówki mają nieposzczępione, także myślę, że będą wyglądały fajnie. No, tak to przy niedzieli, także, e, no jeszcze tam w-, wpadło parę rybek, tam, e, tych, tych takich malutkich, które tam widzicie, to są bodajże te, te tam na dole, o, i tam chyba osiem dokupiłem, także no neonek oczywiście, jak wiecie, z poprzednich filmów nie ma, zostały dwie gdzieś tam, e, no skalary się częstowały, te dwa duże, no i tak się częstowały, że zostały dwie. No oczywiście moja wina, bo wpuściłem za małe te neony tutaj do tego zbiornika. No i tak po prostu się częstowały, częstowały, no a zostały dwie sztuki. No niestety. Prawa natury, nic nie, nie poradzimy na to. Także tak jest teraz, zostawię, nic to już więcej nie będę kombinował, nie będę na razie żadnych skalarów tutaj dokupywał. Myślę, że te siedem sztuk na ten zbiornik to jest wystarczająca ilość, może nawet i za dużo, także nie będę tutaj już nic zmieniał. Także jeszcze raz wszystkim życzę zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. No i trzymajcie się do następnego razu.